Witam wszystkich hodowców, hodowczynie. Mały update, co już zrobiłem u siebie. To już gołębniki tak wyglądają. Dobra, zmienię. O tak. Jeszcze bałagan jest na działce, ale to porządek robimy. Ale ważne, że gołębie są i gołębniki stoją. Jeszcze może te świetliki chcę w dachu zrobić, bo ciemno w tym gołębniku trochę jest. Ale pokażę wam. O, samce i samice się parzą, bo tam lotniki są już razem. Tutaj mamy rozpłód. A tutaj będzie miejsce na wolierę jeszcze zrobimy. Żeby potem było, żeby samice z rozpłodu siedziały osobno po sezonie. Bo tam ten gołębnik mały to jest dla młodych. Teraz zobaczymy, jak w środku jest. Tu jeszcze niedokończone jest, ale to się wykończy. Tu mamy tak zrobione. To jest dla samic robione. I tu mamy samce. Już wrzuciłem samice, niech się parzą. Już się ganiają. Proste cele zrobiłem, nie jakieś wymyślne. Zrobiłem z tego materiału, co miałem. No i zobaczymy, jak to się sprawdzi. Jak będzie trzeba coś zmienić, to się zmieni później. A jak na razie to wystarczy. Stare lotniki z tej drugiej działki, no po części są oblatane. Problem jest bardziej z samicami. Samce się oblatały. Samice za bardzo nie chcą i dlatego je wyrzuciłem. Niech się parują lotniki po, po, dwa, po jednym lub dwa młode wyciągnę, zobaczę. Zobaczę, jak to wyjdzie. Teraz wam pokażę, żeby filmik nie był za długi. A tutaj jest w środku. A tu mamy w środku rozpłód zrobiony. To jest około dziewiętnastu samców w rozpłodzie. Ale tylko po niektórych będę trzymał, resztę na podkładkę będą mnie dostaną jajka. No i zobaczymy. Mam nadzieję, że gołębnik będzie praktyczny. Że sprawdzi się to wszystko. Tam po to wolierą mało muszę zrobić taką płytę, żeby te gówna mi tam nie spadały, tylko na tą płytę, żeby potem czyścić. No to ładnie tą trawę chcę zrobić i zakątek warzywny dla żony. To jeszcze trochę roboty mamy. Tu siedzą te samice z, z rozpłodu. Tu przerzuciłem je do tego gołębnika.
No niech se siedzą. No, gołębnik tam jeszcze po-, potrzebuje parę wykończeń. Pomalować go. Te świetliki w dachu zrobić. I tą wolierę. No i tak na razie jest gitara. To, to na tyle. Pozdrawiam wszystkich. Do usłyszenia.